Mogielnica położona jest w odległości 70 km od Warszawy na południowym skraju Mazowsza. Co jest miejscem szczególnym także poprzez obecność znakomitych artystów rzeźbiarzy, profesora Franciszka Strynkiewicza i jego żony Barbary Bieniulis. Nazwisko profesora Strynkiewicza przytaczane jest zawsze, gdy mowa o polskiej rzeźbie współczesnej. Obecny w encyklopediach i podręcznikach sztuki, zaliczany jest do jej wielkich klasyków. Jego dokonania artystyczne to nie tylko kilkaset rzeźb, w tym kilkanaście pomników, nie tylko wiele nagród w kraju i za granicą. W kulturze polskiej zapisał się też jako wychowawca wielu pokoleń artystów wykształconych w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, gdzie działał blisko pół wieku jako nauczyciel, dziekan i rektor.
Ja się urodziłem w Mogielnicy, jak wiecie, 100 lat temu. A potem 50 lat temu przyjechaliśmy we dwoje i oglądaliśmy te strony. I wybudowaliśmy altankę, potem domek, potem pracownię. Każde wakacje to coś przybywa tutaj.
W niecodziennej, artystycznie ukształtowanej przestrzeni rosną drzewa, a wśród nich rzeźby. W świadomości krytyków, historyków i miłośników sztuki ogród rzeźbiarski Strynkiewiczów i Mogielnica to jedność, nierozerwalna całość.
Państwo Strynkiewiczowie należą do najwybitniejszych twórców polskich, zarówno pan Franciszek, jak i pani Barbara Bieniulis. W ogrodzie w Mogielnicy znalazło się wiele rzeźb, które należą do najcenniejszych dzieł powojennej czy również i przedwojennej polskiej sztuki.
Sztukę oglądamy na ogół w muzeach, w galeriach. Tutaj, na peryferiach małego miasteczka, ta twórczość artystyczna żyje w bardzo prywatny sposób i na taki kontakt pozwala widzowi.
Mamy bardzo dużo ogrodów rzeźbiarskich właśnie na zachodzie. U nas w wyniku warunków ustrojowych Mogielnica jest jedynym w ogóle przykładem takiego ogrodu rzeźbiarskiego.
Tam się dzieje coś niezwykle ważnego. Przez to odniesienie się do filozofii natury i sztuki, i człowieka.
Tu właśnie w Mogielnicy, eksperymentując, penetrując pojęcia rzeźbiarskie, zagadnienia konstrukcji, formy, linii, ruchu, rytmu, światła i przestrzeni, wykorzystują do tego ziemię i naturę.
Moja idea to jest symbioza. Moja żona wzięła tę samą zasadę, to znaczy na otwartej przestrzeni zaczęliśmy rzeźbić. I ja, i ona.
I to jest właśnie symbioza ta najważniejsza, że my we dwoje stosujemy to samo światło, to samo otoczenie, te same sąsiedztwo i tak dalej, a robimy inaczej.
Figury kinetyczne Barbary Bieniulis znajdują się na czołowym miejscu wśród najbardziej interesujących powojennych dzieł polskiej rzeźby współczesnej. Wiele z nich powstało z myślą o tej konkretnej przestrzeni. Mały zielony kosmos tego ogrodu jest dla dzieł Strynkiewiczów najwłaściwszą oprawą. Jednak dziś ogród zarasta, a rzeźby stanowiące cenny dorobek polskiej sztuki niszczeją. To, co dziś jeszcze można uratować, wkrótce bezpowrotnie zostanie zaprzepaszczone. Te rzeźby to jak wymierający gatunek. Trzeba je bardzo chronić. Czy istnieje jakiś sposób na ocalenie tego ginącego świata? Czy można jeszcze zmienić mentalność ludzi, obudzić ich wrażliwość na poczucie piękna, ładu, harmonii? Czy szum drzew, śpiew ptaków, przeżywanie sztuki to śmieszny archaizm? Czy rozdźwięk między cywilizacją a kulturą i naturą jest nieuchronny?